Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, z wam serdecznie materiał na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj kolejny odcineczek z ocen postaci widzów. Dawno tego, tej serii, słuchajcie, nie było na kanale, troszeczkę mi się o niej zapomniało, nie ukrywam. Ostatni odcinek był piętnastego lutego, także no obiecałem, że ten odcinek, ta seria będzie się pojawiała co najmniej raz na miesiąc, więc trochę mi nie wyszło, no ale i tak jeszcze w tym miesiącu się w sumie mieścimy, bo jeszcze marcowy odcinek wychodzi tutaj jako ostatni. Taki luźniejszy, wiadomo, na święta, żeby tutaj też również coś było do, po, po oglądankę, jak ktoś ma więcej czasu i tak dalej, to tutaj można się również zapoznać z, z, in, z innymi postaciami, postaciami innych osób, tak, jak kogoś to ciekawi, no albo, albo właśnie własną tutaj sobie znaleźć. Przyjrzymy się, może coś tutaj każdy, myślę, ciekawego coś dla siebie wyciągnie, jakąś tutaj poradę i tak dalej, więc przyjrzymy się tym waszym postaciom. Po raz kolejny myślę, że część postaci będzie właśnie taka bardziej ciekawa i tak dalej, ale też dzisiaj postawimy z tego, co patrzyłem, bardziej na postacie, które są właśnie może graczy bardziej mniej doświadczonych i tak dalej, więc myślę, że takim graczom głównie dzisiaj gdzieś tam będę w stanie mniej więcej pomóc. Także na, sam, na samym starcie oczywiście łapka w górę pod tym materiałem, zachęcam do jej zostawienia. No i oczywiście życzę wszystkim wesołych tutaj świąt wielkanocnych, bo, bo widzicie ten odcinek w niedzielę, myślę, także smacznego śniadanka i tak dalej <laughs> tutaj. No i co, subka też możecie strzelić oczywiście pod tym odcinkiem, no i myślę, że będziemy sobie przechodzić. Jeszcze oczywiście przypomnę, jeżeli chcecie się zgłosić do następnego odcinka z postaci widzów, to oczywiście jak najbardziej zachęcam do tego. W komentarzach piszcie, ja oczywiście biorę komentarze od najnowszych, a, a potem również patrzę na to, czy ktoś na przykład nie pisał już pod jakimiś, nie wiem, dwoma, trzema ostatnimi odcinkami, to wtedy już na pewno taką osobę biorę, nawet poza kolejnością to od tych najnowszych komentarzy, bo wiem, że taka osoba po prostu, takiej osobie po prostu zależy na tej ocenie, więc wtedy bez problemu również na to zwracam uwagę, także to tak na szybko info, no i oczywiście wpiszecie, słuchajcie, hashtag ocena na początku, potem piszecie serwer, na jakim gracie, czyli nie wiem, E U osiem, E U dwadzieścia i tak dalej, potem piszecie swój nick z gry i napiszcie również swój tryb gry. Poza nickiem napiszcie również swój tryb, tryb gry, mowa to oczywiście o grze free to play, czy gracie eko, czyli tak tutaj umiarkowanie na grzybkach, czy jesteście po prostu typowym grzybiarzem. Zawsze jak, jak będę miał po prostu pojęcie, myślałem, jak dużo w tą gierkę inwestujecie, to będę patrzył na zupełnie inne rzeczy, oceniając tą postać, inne zupełnie rady przyjdą mi do głowy i tak dalej, więc to jest bardzo, bardzo istotna informacja dla mnie przy okazji patrzenia na te postacie. No i myślę, że tymczasem możemy sobie przechodzić od razu do pierwszej postaci. No i pierwsza postać w dzisiejszym odcinku, Nick Jeffs, zawsze to jest, <laughs> sorki mordo, zawsze mam tutaj problem z czytaniem twojego nicku, zawsze mi się to, to gdzieś tam myli, ale generalnie mam nadzieję, że wypowiedziałem tym razem dobrze. Serwer ósmy europejski oczywiście, widzicie, widzicie to w lewym dolnym rogu. No i tak, mamy Demon Huntera i tutaj, a nie, nie widzicie, bo macie zasłonięte komentarze, no tak, zapomniałem o tym, <laughs> więc jest to serwer ósmy europejski. No i tutaj mamy Demon Huntera, trzysta sześćdziesiąty poziom, pięćset czterdziesta ósma pozycja, ale generalnie z tego co widzę to raczej, raczej zbijałeś ranking z jakichś powodów, bo tutaj masz no dużo słabszych graczy gdzieś tam obok siebie, więc ta pozycja pewnie byłaby byłaby jednak trochę wyższa. No i jesteś grzybiarzem, tak? No mamy złotą ramkę, mamy tutaj bardzo, bardzo mocarne konto, w ogóle napisałeś, że masz gryfa na zawsze na tej postaci, także no masakra, na gryfa na zawsze idzie naprawdę tych grzybów masa. Ja na żadnej postaci nigdy nie zrobiłem gryfa na zawsze, więc no wiem, o czym mówię, no tutaj chyba z pięćset, pięć tysięcy coś chyba razy tego gryfa trzeba kliknąć, coś takiego. Nie pamiętam już, kiedyś, kiedyś to było nawet w milionerach u mnie, nieważne. W każdym razie, w każdym razie no gryf na, gryf na zawsze to na pewno ogromny korzys. Napisałeś, że tutaj Mushroom Spade około sto piętnaście koła grzyba do tej pory, pisałeś to miesiąc temu, więc teraz to pewnie już jest w ogóle dużo, dużo więcej. Także no miejmy to na uwadze. trzysta pięćdziesiąt level w dzień pisania, teraz dziesięć leveli więcej, więc no ładnie widać, progresik jest. dziesięć leveli w miesiąc to bardzo ładny wynik. Tutaj od razu możemy sobie to jednoznacznie zaznaczyć. No i dobra, itemki razy dwanaście, myślę, że spoko, może lekko za dużo, może razy jedenaście byłoby lepiej, ale generalnie wiadomo, nie ma co też tutaj być jakiś tutaj, jakimś tutaj mega szczegółowym, jeżeli o to chodzi, nie będziemy od linijki tego odmierzać, myślę, że jedenaście to też, też spoko, dwanaście też spoko ilość do, do ulepszenia na tym etapie, myślę, że już bardziej na razie bym w to nie, nie leciał. Jeżeli o to chodzi, podstawy trzy siedemset, trzy i pół, myślę, że idziesz całkiem spoko. Teraz trochę bardziej bym odszedł w tą, w tą zręczność, nie? Trochę bardziej w tą zręczność poładował, bo to jednak Demon Hunter, to ta zręczność się bardziej przydaje, trochę niż tak jeden do jeden, chociaż no to wiadomo, jak to woli. Ja przynajmniej wolę mieć trochę więcej tej, tej zręczności na moim Demon Hunterze. No ten gryfek na zawsze jest full potki, dziewięćdziesiąt jeden procent klasera, więc też tak jak mniej więcej powinno być. Brońka, fajny rozrzut, jeszcze chyba klikasz lochy, też możemy sobie zobaczyć. Nie masz nic tu jeszcze o, o Dungeon Stopie, więc prawdopodobnie to lochy jeszcze klikasz. No myślę, że w tym momencie to już powoli, powoli myślałbym właśnie nad przechodzeniem do tego stopowania tych lochów, więc no jeszcze jesteś na końcówce, gdzieś ten rozrzut się przydaje. No ale teraz jak już tych lochów nie będziesz klikał, to i tak to już ma gdzieś tam trochę drugorzędne znaczenie, więc na pewno polecałbym tutaj zastanowić się nad przejściem do stopowania lochów jakoś na, powiedzmy nawet na dniach, nie, na trzysta sześćdziesiątym piątym poziomie, no trzysta siedemdziesiątym maksymalnie. Jeżeli jesteś tym grzybiarzem, to na pewno to będzie dla Ciebie spoko opcja. Możemy to sobie porównać jeszcze może do top jeden tego serwera. No top jeden trzysta osiemdziesiąty poziom to jakieś trzysta siedemdziesiąt, więc no szczerze daleko, daleko nie odstajesz, nie? Daleko nie odstajesz. No i No i tutaj, no i tutaj myślę, że masz jak najbardziej szansę na wbicie do tej topki całkiem, całkiem, całkiem szybko. Miałeś tam dwadzieścia dwa koła stat, no to tutaj naprawdę nie ma dużej różnicy w top trzydzieści, więc myślę, że tak long term do top trzydzieści sobie wjedziesz na luzie. Także no fajne konto i przechodzimy do kolejnego konta.
Kolejne konto, świat W trzydzieści dziewięć, nick Sidlu. No i tutaj chyba trafiłem jakoś bardzo pechowo, bo widzę, że nie masz dwóch broni z jakiegoś, z jakiegoś powodu. Yy, <laughs> więc no nie wiem, z czego to wynika. Być może akurat komuś się rozbierałeś, żeby do klaserka coś zgarnąć czy coś, może po prostu sobie zbijesz ranking celowo. Nie wiem, z czego to wynika, ale to trochę mi odbiera możliwość ocenki tak naprawdę. No i generalnie napisałeś, że grasz free to play, yy, zakupiony jeden pakiet tam za stówkę czy dwie yy, jakiś rok temu, yy, a nie, no jeden czy, jeden czy dwa pakiety tutaj za stówkę. No i generalnie napisałeś też, że przerwę koło roku miałeś, więc sporo straciłeś, to nie będziemy oczywiście tego oceniać w kontekście do serwera, ale generalnie spojrzymy na tą postać tak ogólnie, jak ona tu wygląda. No na pewno tutaj te ulepszenia jak masz, to tutaj no razy osiem, tu razy cztery, może dzisiaj nie kliknęło coś po prostu, bo widzę, że wszędzie masz razy osiem. Tutaj sobie popraw to jedno razy, z tego razy cztery na razy osiem, no taki tutaj duperel się wkradł. To też to, to, to się czasem buguje te ulepszenia, więc to trzeba czasem posprawdzać z powrotem, czy się wszystko dobrze ulepszyło. No i dobra, staty trzy czterysta z ręki, tutaj pewnie lecisz do dziesięciu baniek za jedną statę wytrzymałość, więc bardzo dobrze. Klaserek mega wysoki, w ogóle lepszy od, od tej Jeffsa, który miał dziewięćdziesiąt jeden procent, tu masz dziewięćdziesiąt trzy i pół, prawie, prawie trzydzieści leveli niżej, także klaserek dociśnięty na maksa to się naprawdę ceni, bardzo ładna robota. No i Raptorek trzydzieści procent, wiadomo, jak pykasz free to play, to to, to również jest dobry wierzchowiec, full potki akurat się trafiły, więc też ładnie. Poda <laughs> świetny opis, yy, <laughs> wspaniały, gildia atomówki. Myślę, że postać bardzo dobra, szczerze nie mam kompletnie do czego się przyczepić. W tym momencie no też, też nie mam broni, żeby tutaj coś więcej powiedzieć, ale generalnie watnie stwierdzone, że tak powiem, tutaj naprawdę konto bardzo z głową, wydaje mi się, że prowadzone i oczywiście życzę, życzę tutaj powodzonka, a my przechodzimy do kolejnej postaci. Serwer F dwadzieścia jeden, <laughs> Nick Kudłaty Bogacz, Paladyn trzysta czterdziesty pierwszy poziom. No i mamy informację, że jest to konto free to play. Jest to konto free to play z serwera dwudziestego siódmego międzynarodowego pierwotnie. No i zdarzyły się trzy dłuższe przerwy od, od gry, ale i tak jest spoko, więc no tutaj również na żaden ranking nie będziemy sobie patrzeć. Patrzymy sobie, jak ta postać wygląda. No generalnie to tak, jest fajny rozrzucik na broni, więc to jest dobra informacja. Na pewno te ulepszenia musisz sobie tutaj ogarnąć. Niepotrzebnie robi siedemnaście razy na broni, a inne itemki, no tutaj zobacz, na dwa, trzy, a broń razy jedenaście, to musi być mniej więcej tak równomiernie ulepszone. Oczywiście broń może być tak jedno ulepszenie, dwa ulepszenia więcej od reszty, spoko, ale nie ma sensu wrzucać wszystkich, wszystkich ulepszeń w broń, a w resztę nic, bo to po prostu jest nieoptymalne rozwiązanie. Lepiej to wszystko jakoś tak samo mniej więcej ulepszać, także jak będziesz, jak będziesz miał broń, to pamiętaj po prostu, żeby to sobie jakoś porozkładać równomiernie, a nie znowu wszystko po prostu wrzucić w broń, co masz i tyle. Więc to, to warto mieć na uwadze. Jest berylek na broni, fajny, tutaj również sobie te berylki uzupełniasz, widzę już, więc Myślę, że lada chwila w te całe berki, berylki się ubierzesz. Na pewno klaserek jest do podbicia, siedemdziesiąt pięć procent na tym etapie to jest no niewiele, zdecydowanie niewiele. Myślę, że spokojnie dziewięćdziesiąt procent możesz przebić. No kolega z przed chwilą z bardzo podobnym levelem, jak sobie porównasz, to miał tam dziewięćdziesiąt trzy procent na tym poziomie już. No oczywiście nie mówię, że tutaj trzeba koniecznie do, tej, do tego sto procent na danym poziomie dobijać, ale generalnie te dziewięćdziesiąt procent jest, jesteś w stanie już wyciągnąć i myślę, że to o to by warto było tutaj popracować. Podstawy, myślę, że też spoko. Ja lubię, ja osobiście lubię paladynkę jeden do jeden rozgrywać, ale tutaj trzy dwieście do dwa osiemset to też jest jak najbardziej dobry, dobry bilans. No i potek nie ma, tak się akurat złożyło, ale wiadomo, to jest etap gry, na którym czasem tych potek nie ma, jak grasz free to play szczególnie, więc tutaj oczywiście do tego się w żaden sposób <laughs> nie, nie przyczepię. Wiadomo, zdarza się tak, że no te potki po prostu nie lecą nam sobie codziennie, nie ma co kupować i, i jest jak jest. Ja też ten odcinek nagrywam akurat tak randomowo, że tutaj właśnie zdarzają takie informacje, jak tutaj kolega bez broni, tutaj na przykład ludzie bez potek i tak dalej, więc no to może się tak zdarzać. W każdym razie no tutaj myślę, że konto jest całkiem, całkiem solidnie prowadzone, ten klaserek, tak jak mówię, tylko do podbicia, no i tutaj te ulepszenia trochę lepiej bym rozłożył, a tak to myślę, że jak najbardziej spoko, spoko, spoko to wygląda i oczywiście serdecznie, serdecznie, serdecznie pozdrawiam, a my lecimy do kolejnego konta. Kolejne konto, nick Galaxer, serwer dziewiąty europejski, czyli nowiutki całkiem, no i Demon Hunter trzysta czterdziesty piąty poziom, no i tutaj Galaxer napisał, że Eko, no tutaj jak się zgłaszał, to już ma kurde dwadzieścia leveli mniej, także progresik bardzo ładny swoją drogą. No i napisał, że Eko, napisał, że Eko, nie wiem, że to jest postać Eko, top sto serwera, no ale w sumie, tak jak już zresztą wspominałem, serwer dziewiąty europejski to jest jednak taki serwer, na którym, no co by nie mówić, tutaj, tutaj, tutaj zdecydowanie tą topkę wbić jest dużo łatwiej. Ten serwer no nie jest jakiś mega, mega aktywny, mega trudny, jeżeli chodzi o graczy. Tych topowych graczy również nie ma dużo, więc jeżeli kto, komuś należy na wbiciu w miarę tanio topki serwera, to ten serwer jest naprawdę dobrym do tego, do tego wyborem. No i mamy tutaj Galaxera na Demon Hunterze, który jest tego świetnym przykładem. Pisze, że gra Eko, a w top sto serwera siedzi, także oczywiście wielkie gratki. No i tutaj zobaczmy, jak to wygląda. Jeden berylek z Hellevatora pewnie no w broni. Zaraz już pewnie będziesz teraz na legendarnym lochu już sobie wymieniał to wszystko, bo ja nagrywam to jeszcze przed samiutkim legendarnym lochem, żeby tutaj przed startem, jak ktoś, jak ktoś by nie zauważył, więc, więc tutaj to też z tego wynika. Itemki razy jedenaście ulepszone bardzo dobrze, solidne ulepszenia, ale też bez przesady. W sumie nie wiem, czy byś mógł nawet w ogóle więcej ulepszeń na tym etapie. trzysta czterdziesty piąty poziom, więc lochów jeszcze na pewno nie stopujesz, z tego co wiem. O kurczę, widzę, że już masz tutaj wpisany end, niby piąty, piątego marca, ale jednak w gildii jakiś siedzisz, w, w topkę serwera również trzymasz, potki masz, gryfa masz, klaserek dziewięćdziesiąt procent też całkiem, całkiem okej.
Tutaj to wygląda, więc no nie wiem, czy tutaj faktycznie skończyłeś, yy, ale <laughs> no chyba wygląda to, że jednak nie skończyłeś, także no także, także no co, yy, powodzonka życzę, mam nadzieję, że tutaj nie zrezygnujesz mimo wszystko yy, tutaj, tutaj z gierki, bo idzie naprawdę ładnie, trzy czterysta, trzy trzysta, też, też spoko rozkład, trochę bardziej mówię, bym w tą, sobie w tą siłkę szedł, no i też w gildii top cztery siedzisz, tak, masz tutaj najwyższy level, więc też wydaje mi się, że raczej raczej tutaj rezygnować nie planujesz, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pozdrawiam serdecznie oczywiście Galaxer, a my przechodzimy do kolejnego konta. No i kolejne konto dzisiaj Nick Fortis, serwer dziesiąty, fuzyjny, F dziesięć tutaj, no i <laughs> spore zaskoczenie, bo dostaliśmy tylko informację o nicku serwerze, no i o tym, że Fortis gra tutaj Eko, <laughs> a tutaj wpisałem nick, tutaj się okazuje, że no Fortis ma naprawdę <laughs> mocarny level sześćset dwadzieścia osiem oczywiście na magu, więc bardzo, bardzo mocne konto. No i dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Jest złote tło, jeszcze z poprzedniego hellevatora, no w tym pewnie już będzie ciężko, tak sądzę. To już, już, już po, po fuzji. Chociaż no zaraz sobie zobaczymy, czy to może już, już było na tym serwerze. Masz tutaj max runki wszędzie. No na broni pięćdziesiąt dziewięć wiadomo, no ale to tam takie, takie szczególiki, na eko też to tam ciężko może czasem być z tymi runkami. sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt koła w Inte i sześćdziesiąt jeden koła wytrzymałość. Bardzo mocarne statystyki oczywiście, ponad dwieście dwadzieścia tysięcy łącznie, sto procent klaserka, no na tym etapie to już dość oczywista sprawa. Jestem ciekawy w sumie, na którym ty stoisz w tym, w tym lożku takim, no, no w tej grocie, nie? W tej grocie, w tym ostatnim lochu, który się na sześćset odblokowuje w mroku. Jestem ciekawy tam, którego przeciwnika masz w sumie, jak to tam wygląda na takim etapie. No i tak, dwa czterysta boki, myślę, że spoko. Nie wiem, czy to nie za małe net lekko, ale nie, no chyba spoko. Chyba, chyba spoko. Itemki, no itemki też trochę taki chaos, nie? No tutaj część razy dwadzieścia, tu razy osiemnaście, a brońka razy trzynaście. No nie, może się nie kliknęło więcej, może również się, się tutaj coś zbugowało. Jest tylko razy trzynaście, no bo jak masz na itemki razy dwadzieścia na ulepszenia, to raczej brońkę też powinieneś mieć więcej niż to razy trzynaście. No ale nie wiem, no może tutaj, tutaj jakoś tam ci brakło surek czy coś, więc tutaj myślę, że to, to lekko by się przydało skorygować. A tak to generalnie no konto mega, mega mocarne. Tutaj masz cel na dwudziestego szóstego listopada, dziewięćdziesiąt koła statystyk wbić od tego chyba wcześniej, przez ten rok czasu, więc ambitnie, ambitnie, ale myślę, że do zrobienia. No i awanturnictwo i gildia top jeden jest. Jest to gildia top jeden, także mm, gildia prowadzona przez Boćka, także tutaj wszystko jest jakby legit. Jest to polska chyba ekipa, nie wiem czy w stu procentach polska. Tutaj mam też T D I K, którego pewnie kojarzycie, więc można powiedzieć, że no to jest pełnoprawnie wbite top jeden tego, tego serwerka, także oczywiście wielkie gratulacje dla Fortisa i tutaj jego gildii.
mm, za, za to osiągnięcie. No i Fortis, pozdrawiam serdecznie, przepiękne konto, y, a my lecimy do kolejnego. Kolejne konto w dzisiejszym odcinku, serwer piąty europejski, wreszcie serwer jakiś, na którym ja tutaj gram, nick PolIce sto dwanaście i mamy Demon Huntera, trzysta trzydziesty piąty poziom, mamy informację, że to gra free to play slash eco, no czyli pewnie jakieś tam minimalne, jakieś tam może pakieciki były kupowane, ale generalnie to, mm, to raczej jeden, jeden pasek jest klikany. Mm, a dobra, no kupiłem tylko pakiet zawodowca, Mm, no i okej, tak to wygląda. Mm, Serce piętnaście, piętnaście komnata, piętnaście, piętnaście władca, yy, dwanaście, mm, no i spoko, spoko. Myślę, że, myślę, że dobrze, yy, dobrze tutaj wszystko leci z ulepszeniami, tak jak powinno, mm, jeżeli chodzi o to podziemie. Mm, no i czy dobrze rozdajesz staty, pewnie o to chodziło. Mm, trzy dwieście, trzy koła w wytrzymałość. Myślę, że jak najbardziej le-, leć sobie teraz do, do dziesięciu baniek, myślę, w zręczność. Mm, Na tym, na tym Demon Hunterze, jak dobijesz dziesięć baniek za jedną statystykę w zręczności, to wtedy sobie poleć już wytrzymałość. Tak myślę, że będzie najlepiej to zrobić, w taki sposób to rozegrać. I jak dobijesz wytrzymałość do, do, do tego, jak będziesz miał po prostu za jedną statystykę dziesięć baniek, to wtedy, y, leć sobie troszeczkę bardziej odbitą tą zręcznością na tym Demon Hunterze, ja tak polecam grać. Mm, no i myślę, że to będzie bardzo, bardzo fajnie. Y, szczęścia już nie wrzucaj, mm, bo tutaj nie ma co więcej. No i full potki są fajnie, dziewięćdziesiąt procent klaserka, więc też bardzo, bardzo dobrze. No i temki. Temki raczej przydałoby się ulepszyć trochę więcej. No razy dwa, y, no to jest trochę lipa. Yy, no ja wiem, że free to play to tych surek nie ma za dużo, ale no myślę, że spokojnie razy dwa już mógłbyś wszystko więcej ulepszyć. Yy, Pamiętaj, żeby sobie jak dostajesz epiki, yy, to wrzucaj się najpierw do W C, jak są takie no, no useless te epiki, yy, te takie gorszawe na wszystkie staty i tak dalej, to wrzucaj się najpierw do W C, a potem zawsze je rozmontowuj u Kowala, yy, żeby potem mieć po prostu yy, kryształy na ulepszanie tego wszystkiego więcej, no bo razy dwa to bardzo malutko, ale to może po prostu masz tego więcej, tylko na przykład nie kliknąłeś i tak dalej, to też również może z tego z tego, z tego gdzieś tam wynikać. No i tutaj masz jakieś tutaj daty, kiedy wbijasz jakieś poziomy, spoko, wieża na trzysta szesnastym poziomie skończona, spoko, powodzonka życzę, Police, myślę, że i tak konto prowadzone naprawdę z głową, także oby tak dalej i my lecimy do kolejnego konta. Przedostatnie konto w dzisiejszym filmie, nick Jin, serwer ósmy europejski, trzysta trzydziesty piąty level Bardzik. No i tutaj co? Co tutaj mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć na pewno to, że wracamy sobie z powrotem na serwer ósmy, ósmy tutaj europejski. Napisałeś, że grasz pierwszy raz, także będziemy o tym pamiętać oczywiście. Napisałeś również, że grasz eko. No i powiem szczerze, że jak na grę pierwszy raz, to postać na pierwszy rzut oka wygląda bardzo, bardzo ogarnięcie. Masz osiemdziesiąt osiem procent klaserka, tutaj mógłbyś troszeczkę jeszcze podociskać ten klaserek, tak jeszcze te trzy cztery procent więcej wycisnąć, myślę, że spokojnie na tym levelu.
Zawsze to wiesz, jakiś bonusik mniej trochę z tej jawki tracisz tego expa, więc to warto, warto gdzieś tam myślę zrobić. Te trzy procent więcej dobić tego, tego klaserka. Full potki masz, elegancko, gryfek, tak jak trzeba. Jeżeli chodzi o rozdawanie statystyk, również jak najbardziej w porządku, na tym bardziej sobie lecisz do, do tej pory, tak jak wszystko powinno być. Boki, boki też masz ok, nie, nie za wysokie. I tutaj szczęście również też nie za wysokie, już tego szczęścia już nie ładuj. Tutaj wszystko jak najbardziej spoko. Jeżeli chodzi o ulepszenia tutaj na postaci, to również trochę bardziej bym, bym to wybalansował, bo tutaj na przykład masz no na, masz tutaj chociażby na, na trinkecie masz ulepszenie razy pięć, a na, na pasku masz ulepszenie razy dwanaście, nie? Myślę, że lepiej dużo bardziej było na przykład wszystko razy dziewięć wrzucić, raczej powinno być, wystarczy, wystarczy ci na to surowców, a wtedy wszystko by się dużo lepiej zoptymalizowało, te, te, po prostu ilość surowców do dawanych statystyk, więc raczej bym starał się tutaj, jak mówię, już, już w, w kolejnym przypadku również bardziej tutaj wybalansować, jeżeli chodzi o, o te ulepszenia, wyrównać, ale generalnie to też jest taki bardziej, bardziej szczegół. Tu wszystko jest ładnie, brońka fajny rozrzut, więc to też jest bardzo ważne w momencie, w którym teraz no, klikasz te lochy dalej cały czas, więc, więc to jest istotne. Widzę, że też grasz na E U dziesiątce również, więc no tutaj pewnie troszeczkę lekko odpuściłeś, ale klikasz sobie spokojnie te trzy paski, to myślę, że ten bardzik naprawdę będzie bardzo, bardzo mocny. Zresztą ten trzysta trzydziesty piąty level na tym serwerze to już naprawdę jest całkiem, całkiem solidnie. Jak to, ta topka tam widzieliśmy, że tam jakieś trzysta siedemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt maksymalnie miała, więc, mm, więc to konto ma na pewno duży potencjał. Także jak na pierwszy, pierwszy raz naprawdę bardzo, bardzo dobrze Ci idzie i oby tak dalej. A my przechodzimy do ostatniego konta w dzisiejszym odcinku. No i ostatnie konto dzisiaj, nick Denoir, yy, tutaj serwer F dwadzieścia, pięćset dziewięćdziesiąty trzeci level zwiadowca. I mamy również bardzo ciekawą informację, yy, że konto jest full free to play, mushrooms paid zero. Gram sobie spokojnie, czasami nie, nie zrobię pupili albo areny za expa i T P. Gram sobie for fun, ale codziennie, ok. No powiem szczerze, jak na konto free to play, to to konto nie wygląda kompletnie, jakby miało być kontem free to play. Nie wiem, czy to jest w ogóle to konto na pewno. No ale wydaje mi się, że to jest to konto w takim razie. No nawet ma tutaj zmieniony wygląd wszystkich itemków, tak? No raczej gracze free to play nie <laughs> zmieniają wyglądu itemków. No ale z drugiej strony też nie ma full potek, może tutaj akurat yy, te, te grzyby sobie nazbierałeś, zmieni się wygląd, no to jest jak najbardziej zrozumiała sprawa. W każdym razie pięćset dziewięćdziesiąty trzeci level free to play to jest w ogóle kosmos. Wielkie, wielkie oczywiście gratulacje. Start w dwa tysiące szesnastym roku, więc no dawno, dawno temu, nie? Dawno, dawno temu. Tutaj no osiem lat gry już na tym serwerze praktycznie masz, więc bardzo, bardzo długo. No i level przepiękny, level przepiękny. Max runek oczywiście nie masz, no grasz free to play, więc to jest zrozumiałe, że tych max runek nie ma. Spokojnie, spokojnie sobie to będziesz klikał i w końcu te max runki się pojawią. Ulepszenia u Kowala i tak dość sporo, osiemnaście, siedemnaście, równomiernie rozłożone, więc to jest bardzo fajne. Na pewno tutaj trochę Nie wiem, z czego wynika ta twoja y, taka duża przewaga w wytrzymałości. Z pupili wynika, z pupili to wynika czterdzieści dwa do trzydziestu ośmiu koła, ale masz napisane, że masz maksymalne pupile, więc nie wiem, dlaczego tu jest taka różnica. No bo jakbyś miał maksymalne pupile, to chyba wszystkie powinny ci dawać tyle samo, nie? Możemy sobie zerknąć tutaj. Masz sto pupili, więc wszystko powinno być w porządku, więc trochę nie wiem, skąd to wynika. No na pewno przydałoby się to jakoś zbalansować, nie? Na pewno i co i dużo więcej teraz... Aha, dobra, no nie masz potki, wszystko jasne, zapomniałem, że nie masz potki dużej na, na zręczność, no tak, dobra. No to idziesz sobie jeden do jeden, spoko, jakbyś miał dużą potkę, to, to się zbalansuje i myślę, że będzie ok. Ja raczej też tego zwiada wolę tam sobie chodzić bardziej pod zręczność, leciutko odbiegać od tej wytrzymałości, ale wiadomo, jeden do jeden też jest bardzo dobrą tutaj taktyką na zwiadowcy, więc to jak najbardziej również można sobie tak w, w taki sposób rozgrywać. pięćdziesiąt procent gryf oczywiście, prawie sto procent klasera. Trochę dziwię się, że nie masz stu procent na tym etapie. Myślę, że no jest to kwestia po prostu prób, no, no free to play wiadomo, trzeba co godzinkę klikać, więc to pewnie z tego wynika. No ale być może też nie masz jakichś pojedynczych itemków do klaserka, warto to sprawdzić i to sto procent sobie dobić już, ale myślę, że to też lada chwila będziesz, będziesz to miał. Tam chyba się na takich magach stoi, ja pamiętam, że na D H stałem właśnie na takich magach w tej, w tym, w tej karuzeli z dolami, które tam blokowały przed tym, przed tym sto procent klaserka, więc to myślę, że jest, jesteś już na ostatniej prostej do dobicia właśnie tych stu procent klasera. No i generalnie konto bardzo, bardzo fajne, piętnaście procent runka jest, rozrzut na broni mógł być pewnie lepszy, ale wiadomo, free to play nie będziemy tutaj jakoś bardzo, bardzo się czepiać do takich rzeczy, więc no co, bardzo ładne konto, w ogóle top trzysta serwera fuzyjnego, więc to jest mega, mega ładny wynik. No i życzę także, życzę oczywiście powodzonka, a my tymczasem kończymy ten odcinek. Ja wam serdecznie dziękuję za jego oglądanie. Wiem, że nie było jakoś mega dzisiaj dużo postaci, no, no są święta, musicie mi wybaczyć. Generalnie ja też również, jak to oglądacie w ogóle jestem na wyjeździe, to też jest odcinek nagrywany na zapas. Tutaj taka mała informacja na koniec, jak ktoś dotarł, <laughs> to tutaj szybkie info. Jeszcze raz wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego w święta tutaj wielkanocne, no i my widzimy się prawdopodobnie dopiero we wtorek, być może we, w środę dopiero na kolejnym odcinku, już być może z jakiegoś typowego gameplayu. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz, pamiętajcie o łapce w górę, jak, jak ten, jak ten odcinek wam się podobał, no i trzymajcie się, do następnego. Siemano!